Wmawiają ci, że zmiany klimatu to wina twojej plastikowej słomki i spalin ze starego diesla. Że to ty masz płacić więcej, żyć skromniej, bo niby ratujesz planetę. Ale nikt nie powie ci, że nad twoją głową toczy się wojna zaprojektowana tak, byś jej nie zauważył. HAARP, High Frequency Active Auroral Research Program. Oficjalnie badanie jonosfery. Nieoficjalnie broń klimatyczna zdolna do modyfikowania pogody, wywoływania trzęsień ziemi, zakłócania komunikacji i wpływania na ludzkie zachowanie przez manipulację polem elektromagnetycznym. Od dekad rządy, korporacje i wojsko eksperymentują z geoinżynierią, celową ingerencją w klimat. Zasiewanie chmur chemikaliami, manipulowanie jonosferą, sztuczne susze, powodzie, huragany to nie fikcja. Tu nie chodzi o ratowanie planety. Tu chodzi o kontrolę nad zasobami, ludźmi i granicami. Kiedyś wojny toczono bombami. Dziś używa się susz, pożarów i powodzi. Świat, który znasz, jest dziś poligonem dla elity psychopatów bawiących się w bogów. Ale to nie czas na milczenie. Bo jeśli nie obudzisz się teraz, pewnego dnia obudzisz się w świecie, w którym nie zostało już nic naturalnego.